Siemano, siemano, moi drodzy, dzisiaj sobie życzymy całego devloga z nowego update'u i wam pokażę, co trafiłem, ale serio trafiłem mocną rzecz. No dobra, to ja już nie przedłużajmy, sobie zobaczmy. Update czterdzieści jeden Cloudy World. No, nowy świat mamy, fajny. Nowy update, Cloudy World, Cloudy Egg, siedem nowych petów, Cloudy Chest, Unseen Rewards, to jest ważne, ale potem wam o tym powiem. Jeden nowy Supreme, to to jeszcze jest free to play Supreme, więc to akurat mega mocne. Craft Pets Button, te rzeczy to nie wiem, co to znaczy. I cabinsowanie Exclusive Eggów, więc to akurat fajne mega. No i jeszcze Christmas Event się skończył. Sezon szósty się zacznie za tydzień, więc to mega, dla mnie mega fajnie. Więcej skill tree upgrades, no wiecie, że More index reward, czyli więcej nagród mamy, więcej achievementów, więcej hour levels, jeden nowy kod i bugi naprawione i więcej. Nowy kod to jest... No ale dobra, pewnie pamiętacie o tym Unseen Rewards i to sobie za chwilkę zobaczymy. A w sumie już teraz. Więc lecimy. I to jest oczywiście tutaj w piramidzie naszej kochanej. Jak ktoś nie wie, to tutaj na górze za tikeciki możemy kupować jakieś rzeczy. No i co? Mieliśmy tutaj koło, shop, a teraz mamy to. I mamy free to play forever pack. To jest mega fajne. No, mamy tutaj Supremka, U F O do latania, New Real Exclusive Egg, Global U F O Event, Galaxy Paradise. I na początku to mega dobrze leciało, ale teraz no oczywiście jest słabiej. No bo zawsze jak jest, jak jest coś takiego nowego, jakiś Forever Pack albo jaja, no to po prostu na początku one są mega dobre, a potem leci nerf. Więc jak coś macie, to od razu to wykorzystujcie. No dobra, zanim wam pokażę, co zdobyłem, to sobie pójdźmy na Cloudy World. No mi się on mega podoba. Mamy, tak on wygląda. No tutaj mamy Roxka oczywiście, no Kienę. Mamy Roxiunia. Tu mamy jakiegoś innego dewelopera, nie znam. O, tu mamy tego, tylko że zapomniałem jego nazwy. On jest też fajny. No i tu jeszcze jeden. No ten świat jest mega piękny. A i tu jeszcze jeden. Nie skipujemy nikogo. Nie, nie, nie. No ten świat jest mega piękny. Tu jeszcze mamy takie coś, koloseum chyba. Tutaj drugie. No dobra, mamy tutaj jajko oczywiście. No jest takie w miarę fajne, ale słabe i tak. <laughs> Jak każde jajko. No dobra, i tutaj mamy, że kolejny świat będzie Sky Garden, a nie jakaś następna kraina.
No bo będziemy lecieć, bo w każdym świecie było właśnie takie coś, że takim balonem lecimy. Jak nie korzystacie z teleportów, no to wiecie. Tutaj mamy takie coś. Lecimy sobie, no jest. A mamy też tutaj skrzynkę. Ja jej nie buduję, bo mi się nie chce. No więc ja jej jeszcze nie mam. Nie wiem, co z niej dropi. Jak sobie chcecie, to zbudujcie. No ale dobra, ja już nie przedłużę i wam pokażę, co trafiłem. No to pokażę wam rzeczy, które tam są, bo jedną z nich właśnie trafiłem. <laughs> Dobra, tutaj lecimy, bo no tutaj mamy Supreme, U F O, New Year Exclusive Egg, Global U F O i Galaxy Paradise. Jeszcze sobie tutaj użyjmy, a ty teraz zostaw lajka, suba i napisz w komentarzu, co z tego mam. No i coś będzie? Nic. Dobra, no to najpierw trafiłem Galaxy Paradise. Potem New Year Exclusive Egg. A potem patrzę na ekwipunek i patrzę, że mam nowego peta. Tak. Patrzcie. Oj. <laughs> Ale patrzcie na to. Mam. Ancient Beast Supreme sto dziesięć procent. No ja mam trzydzieści siedem sto Q N klików. I to nie jest żaden model, pokażę wam zaraz na Discordzie. Już chyba nie ma, um, wiecie. Re-, Rebirth Champions Ultimate Modded. No nie wiem, i tak wam pokażę. No tutaj mamy. Y, tutaj w ogóle z Insane Aura Dice mi poleciała Sun Aura. No to fajnie, sprzeda się drogo. Ale tutaj mamy. Uff, tak się z tego cieszę. Ja się tak wydarłem, jak to dostałem. trzysta trzynaście ticketków. Użyłem wtedy. No piękny on jest. Piękny. A sobie sobie też go zobaczymy. Tutaj bum, bum. Nadal nie widać. Mam go wyposażonego? Mam. No dobra, to sobie ściągnijmy. I tutaj włączmy pety. Bum, bum. No, widzicie. No piękne to. Piękne to jest. Piękne to jest. No mi się to mega podoba. No przyznajcie. Kto takie chce, to zostawia lajka. Jeszcze ma taką czaszkę. Ona jest pię-, też piękna. Ogólnie to jest dużo warte. No sto Q N klików ma razy sto Q N klików. No, mocno. Ja z ekskluzyw jajka dropnąłem coś słabego. W sumie sobie zobaczymy tutaj, co my tu mamy. Ym, to dropnąłem. Yuri Heart pięćdziesiąt procent, więc słabo. No a wcześniej raz to kupiłem i dostałem <laughs> Suprema. Więc to dobre. <laughs> No niestety nie Ultimate, ale Supreme fajny, fajny Supreme.
No dobra, już chyba tutaj nic więcej nie zostało. Ja ogólnie przychodźcie na, na admin abusy, bo teraz nie było, ale i tak nawet jak nie ma admin abusów, to i tak przychodźcie. Bo sami ludzie mogą zrobić, było tak dużo U F O, że lagowało gierę. No i na serio po prostu było wtedy mega mocno. Przez to jest dużo itemów. <laughs> Znaczy mam dużo itemów, no bo z tych U F O sobie pozbierałem. A z U F O można dropnąć deskę U F O. <laughs> No inteligencja. No wiecie, że ten dechę, dechę, dechę do latania, no, którą ma każdy sławny. Ja też ją chcę mieć. Roxek, daj mi deskę U F O. No dobra. A poza tym, no to jeszcze będziemy żegnać na dzisiaj. Ja sobie teraz cały czas awkuję na tamtym jajku. No, biorę tutaj jakieś rzeczy. To sobie weźmy. Dobra. Lecimy, nie śpimy. Bum. Jeszcze sobie użyjmy tutaj laka. Bum. Bum. Co ja robię? <laughs> Nie wiem nawet. Ja się martwiłem, że ja nie będę miał tyle rebirthów, żeby odblokować ten świat na multikoncie. Ale jednak mam. O, kolejne U F O odpalili. I ogólnie napiszcie, jak to zrobić, bo patrzcie. Ja tutaj dropnąłem... Yy, gdzie to? Ej, co jest? Ukradnij mi. Dobra, nie było sprawy. A miałem Starfala, nie mogłem go użyć. Że miałem globalnego Starfala, więc nie wiem, co tu się stało. Dobra, ja sobie idę awkę. No i widzimy się w następnym odcinku. Możesz też polubić ten film, jak ci się podobał. Możesz zostawić suba, jak chcesz więcej takich filmów. Zostawić lajka, napisać jakiś komentarz. No to jest koniec.